Moja siostra przez 6 lat próbowała zajść w ciążę, aż w końcu się udało. Ale radość trwała krótko. Już na początku lekarze uprzedzili ją i jej męża, że ciąża może zakończyć się tragicznie dla niej. Ryzyko było ogromne, a lekarz zasugerował, że w razie komplikacji trzeba będzie wybrać matkę albo dziecko. Moja siostra była przerażona, ale jej mąż, zakochany w wyobrażeniu o ojcostwie, przekonywał ją, żeby nie rezygnowała. Te 9 miesięcy to była droga przez mękę. Miała kilka poważnych ataków, drgawki, omdlenia i mnóstwo stresu, aż nadszedł dzień porodu. Ale męża nie było przy niej. Nikt nie wiedział, gdzie się podział. Poród był dramatyczny, ona straciła przytomność, a gdy obudziła się po paru dniach, była przekonana, że straciła dziecko. Płakała bez końca. Ale lekarz wszedł do sali i powiedział, że wszystko się udało, a dziecko było zdrowe. Poprosiła o telefon, bo chciała zadzwonić do męża, ale lekarz oznajmił, że jej mąż zabrał dziecko ze szpitala 3 dni wcześniej. W panice włączyła swój telefon, a tam pierwsze, co zobaczyła, to powiadomienie z Instagrama. Jej najlepsza przyjaciółka wrzuciła zdjęcie z podpisem „Witamy na świecie naszą córeczkę” i oznaczyła jej męża. Okazało się, że on czekał, aż umrze. Miał wszystko zaplanowane. Wychować dziecko z kochanką, jej przyjaciółką. Moja siostra jeszcze tego samego dnia wróciła do domu. Weszła do środka, spojrzała mu w oczy, wzięła swoje dziecko na ręce i powiedziała tylko jedno. Lekarz mówił, że szanse były małe, ale nie zerowe.